Działa, działa. Witajcie wszyscy widzowie na moim kanale. Wiecie, jak się nazywa, ale dobra. Trzeci odcinek się pojawił. Duża sprawa jest taka. Peter ja, dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja już chcę pokój z tobą. Ja już nie chcę wojny. Tak dalej. Ja chcę mieć pokój. I tyle. Ja nie chcę konfliktów. Nie chcę kłótni. I tyle. Nie chcę żadnych wojen. Po prostu tylko mówię. Chcesz z nami sojusz? Jak tak, to... A jak się nie zgodzisz po raz drugi... Oj, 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 oj. To ja mówię tylko jedno. Lubię, jak ktoś... No, czasami lubię Minecrafta oglądać. I mi to nie przeszkadza. Sorry, że cię tak obraziłem, że cię ukra- ukradłeś mi content, ale tak się nie robi. I przepraszam i pokój. I tyle, widzowie.